Siemanko wszystkim! Znowu gramy w Robloxa, tym czasem pogramy sobie tylko w Murder Mystery. Fuuu, dobra. Karam. Na razie czekamy, aż wygrają i powybierają mapę. Sobie coś tu przejrzymy. Takie sobie rzeczy. Mhm. Tu sobie są schody, można jakieś schować. Fajnie gram tutaj z koleżanką chowanego, zanim się nie wczytywała zawsze. Ale w sumie gram. To tu nie można wejść, to bez sensu. Jezu, sobie skakujemy i w ogóle. Ale widzimy się zaraz, jak już wybiorę planszę. Dobra, wygrała już jakaś osoba, więc będziemy zaraz zaczynać. Dobra, idziemy. Dobra, co to jest? Zaraz będzie ładowanie map. Dobra, już jest. Ciuchcia, ja bym chciała to. Nie wiem, co to jest, ale w tych korytarzach, jak nie wiem, co to jest, byłam już. Dobra, ciekawe, co będzie. Dobra, jesteśmy jednak, jesteśmy w jaskini i jestem innocentem, czyli niewinną osobą. A o co chodzi? Jestem niewinną. Nie, ta osoba mi się wydaje podejrzana. Myślę, że sobie wyjdziemy i sobie te dźwięki w tle, ale ktoś tam u mnie w rodzinie na dole robi inhalację. Dobra, pozbieram sobie te monety. Ja nie mam pojęcia, po co są te monety. O Jezu, boję się tych osób. Te osoby są straszne. O ja cię. Nie. No nie! Co jest? Mówiłam, że te osoby są straszne i podejrzane. Ja cię kurde. Kurde, fele wesną seler. Kurde, biegi jakieś. Gramy następną rundeczkę i szukamy tego. Gdzie jest te wejście tu? Uuu, coś to jest troszkę. Boże Narodzenie we Włoszech, a to nie, to wolę już te korytarze. O nie, będzie to, to w środkowym. No, będzie to w środkowym. Będzie to na bank środkowym.
Był taki odcinek. No są niewinne, super. Ogólnie... A nie, nie jest to aż takie złe. Jestem w jakiejś jaskini. Mega spoko. I w ogóle ten... Mega mi przykro, bo znaczy ten film zdobył dwie lajki, to, to chociaż coś. Ale trochę słabo, wiecie, wbijcie mi, bo fajny jest ten odcinek, fajnie się grało, dużo osób się mi się podobało. Mam taką nadzieję. Uciekam od tych... Co to jest za gra? Stoję sobie teraz na kimś, jestem zawiedziona. Mówię, akurat uciekam i jestem już pod drzwiami i ta osoba mnie zabija. To jest coś nieprawdopodobnego. W ogóle czemu tu jest taki świąteczny vibe? To jest zabijanie. Nikt mnie nie znajdzie za tą matą. Me gusta Perena, me gusta chu. Co? Ogólnie jakby, kochani, musiałam trochę jakby znowu opuścić czy coś. Ja to nie mam nic wspólnego, ale po prostu chodzi o to, że trochę jeden krótszy będzie ten odcinek, no bo muszę iść szybciej spać, bo trochę do, do, do Wrocławia, no i po prostu muszę się szybciej wstać, więc trochę szybciej pójdę spać. O, już ładowanie. Obym była morder. Morder! Ale git, gituwa. Szczerze mówiąc, mega się cieszę, bo o tym ja właśnie marzyłam. O co chodzi? Wejdę sobie do jakichś pomieszczeń. O co chodzi? Jak jestem mordercą, to czemu nie zabijam tej osoby? Co? Dobra. Myślę, że pójdę tu i nikt nie będzie wiedział, że to jestem mordercą. Przecież ja... Nikt nie widział, że ja kogoś zabijam, więc... Jakby to jasne, że nie będą wiedzieli, że ja jestem mordercą. Ej, co jest grane? W ogóle mi uciekają te osoby. Ej, co jest? Coś tu jest niewidzialne. Tu. Ej, co jest grane? Nie da się zabić osoby. Największą debilkę. Bo nie umiem zabić osób. One tak uciekają. To jest trochę mocne.
Co to jest? Co to jest za gra głupia? Nie wiem, co to ma być. Teraz od nich uciekam, żeby nikt nie wiedział, że to ja tu jestem. Dobra. Nie obchodzi mnie, zaraz robię tu największy rozpierdziel. I sorry, że mówię tak ciszej troszkę. Kurde, oni ode mnie uciekają. No ej, to nie jest miłe. To jest mega ciasne tutaj. To sobie gdzieś naj... <gasps> Me gusta perna. To jest bez sensu. I tu akurat powiem, że chodziło o to, że nie, że jestem mega słaba w to, bo jestem, nie jestem najgorsza, ale chodzi o to po prostu, że miałam mega, mega lagi i chodzi o to, że po prostu miałam włączony inny internet i muszę się odrodzić jeszcze raz, bo po prostu nie da się tak. Pon opuść, muszę opuścić. I gramy ostatni raz. Na szybko. Jestem niewinną osobą. No i super, pa! No dobra, no to w takim razie pa, pa!